Halo, witam. Jestem Marcisław, jesteście wy, oto jest Post Mortem. I przesunąłem kamerę, a muzyka w grze jest świetna. Jest to prosty jazz, ale... ale ja lubię jazz. E, tak, mamy sprawę. I udajemy się najpierw na posterunek policji.
Czy jest pan pewien, panie Bouvet, że go pan widział?
A tak, tak, jestem pewien. A proszę wracać do domu, pani Eloin. Obiecuję, że się tym zajmiemy.
Och, dziękuję, panie Bouvet, jest pan taki dobry. Kiedy następnym razem będę w Season, przyniosę panu butelkę dobrego czerwonego wina. Obiecuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Jak u nas za komuny. A to jeszcze przed komuną.
A, buteleczka czerwonego. Dalej, następny.
Najładniej zrobili ten taki bardzo mały szczegół, że ma kinol czerwony jak... <clears throat> Czy coś tutaj w ogóle jest jeszcze do zobaczenia, zabrania? Ja bym coś ukradł. No ale nie, to nie, dobra. Dowiedzmy się czegoś o tej sprawie.
W czymś pomóc?
Eee... U, mamy trzy podejścia. Pierwsze jest takie trochę mech. A, dziennikarz. Dziennikarza to pogonią od razu. E, drugą jest zagranie w otwarte karty, a trzecią jest udawanie amerykański, amerykańskiego wysłannika. Jestem prawie pewien, że to by wiedzieli. Może, może zacznijmy szczerze. Między detektywami a rządowymi śledczymi jest pewna... Znaczy, czytałem to w książce, w kryminale, więc raczej mało to, mało w tym prawdy, ale jest pewna rywalizacja, ale... Ziomuś.
Nazywam się Gus McPherson, jestem prywatnym detektywem. Pragnę spytać, czy nie zechciałby pan odpowiedzieć na kilka pytań i pomóc mi w moim śledztwie dotyczącym zabójstw w hotelu Orphée.
Prywatny detektyw. A rozumiem. Lepiej pokaż mi swoją licencję.
Licencja?
<laughs> Detektywem? Nie, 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 ja, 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 ja dziennikarzem jestem, ale... Powinien mieć taką licencję.
Licencja? Oczywiście, że mam licencję. Mam ją w domu. Jeśli tak bardzo pan chce ją zobaczyć, mogę po nią pójść, ale stracimy przez to mnóstwo czasu.
Skąd ta licencja? W Paryżu prywatni detektywi nie potrzebują dokumentów. Każdy o tym wie.
Jak złapię tą plastikową butelkę, jak z niej zrobię tulipana. Nawet nie chcesz wiedzieć, jak to zrobię, ale zrobię. I tak ci nim pogmeram w jelitach. <clears throat>
Myślałem, że chce pan zobaczyć moją licencję detektywa z Nowego Jorku. Przykro mi. Miło mi słyszeć, że nie potrzebuję licencji, by pracować w Paryżu.
Tylko sprawdzam. Lubię wiedzieć, z kim mam do czynienia. Jesteś zatem amerykańskim prywatnym detektywem w Paryżu. A twój klient? Amerykanin czy Paryżanin?
Dialogi nie są wcale aż takie złe. Myślałem, że mnie pogoni i będę musiał przyjść i powtórzyć cały dialog, ale wybierając dobre opcje. A tutaj wybrnąłem. Nasza klientka jest Amerykanką. A, mogę cały czas się wycofać. Ale nie mogę powiedzieć kto. Okej.
W tej chwili mogę powiedzieć tylko dwie rzeczy. Jest siostrą jednej z ofiar z hotelu Orphée i ufa bardziej moim usługom niż waszym.
Siostra? Dziwne. Nie wiedzieliśmy, że ofiary miały rodzinę. Nie mogę nic powiedzieć na temat zabójstwa w Orphée.
Hmm? Okej, to jest ciekawe.
Tylko pomocna dłoń, która popchnie moje śledztwo we właściwym kierunku. W ten sposób nie będziemy sobie wchodzić w drogę. Nie chcę utrudniać panu pracy.
Zapomnij. Ech, można się tu ugotować. Nie masz może jakiegoś drinka? A jednego na drogę.
Okej, dobra, to to oznacza jedno. Trzeba się nawalić. Ale nie mam czym się nawalić, musiałbym pójść, kupić coś, żeby się nawalić, a nie... Mam pień... A! O!
ho! Ho, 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 ho! Ja zapomniałem, że dostaliśmy zaliczkę. A się narąbiemy. Ech, to, że mi mycha wyjeżdża na drugi ekran, będzie bardzo problematyczne.
Dobry wieczór panu. Witamy w Chez Aleksandr. Co mogę dla pana zrobić?
Słyszałem, że macie największą ofertę win w całym Paryżu. Chciałbym kupić jedną butelkę wina. Czerwonego.
Oczywiście, proszę pana. Cena jest odpowiednia za doskonały rocznik.
Nie powiedział ile. To mnie troszeczkę straszy. I ogarnąłem, jak wrócić nieinwazyjnie na ekran. Ile mnie to uczyniło? Eee, pięć franków. <clears throat> Co to jest pięć franków? Wiecie, co ja za to miałbym dzisiaj? Możliwe, że mieszkanie. Na dzień. Panie posterunkowski!
Obiecanki cacanki, e?
Tak się składa, że mam coś dla pana. Wspaniała butelka czerwonego wina. Chyba pan nie odmówi. Nie jest pan nieco spragniony?
<clears throat> Jak złapał skitrał i wyszedł zgarbiony jak ten. Z krainy de- deszczowców. Gdzie ja mam te dokumenty? Tutaj. Raport policyjny na temat morderstw w hotelu Orphée oraz szkicownik. To jest mój szkicownik. Like what the fuck? Tutaj było jakieś strzałeczkowaństwo. Princessa? Okej. Bardzo cool imię dla kota, bardzo rzadkie. Na pewno nikt tak kota nie nazwał w całym sąsiedztwie. <clears throat> Wyciąg z raportu autopsji. Mężczyzna, sto osiemdziesiąt siedem centymetrów, typ kaukaski, wiek dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu.
Znaki szczególne: tatuaż marynarski, kobieta metr siedemdziesiąt, typ kaukaski, wiek dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć, niedawno farbowane włosy. W obu przypadkach śmierci z powodu dekapitacji zgon mężczyzny nastąpił wcześniej niż kobiety. A uszkodzenia kręgów szyjnych sugerują użycie płaskiego, lecz bardzo ostrego narzędzia. Głowy zostały odcięte jednym uderzeniem. W drogach oddechowych odnaleziono ślady nieznanej pochodnej opium. Zeznanie świadków. Isidore Petit, recepcja hotelu Orphée. White'owie powrócili około dwudziestej trzeciej. Ich sąsiadka pani Louise zawiadomiła, że drzwi do pokoju pięćset siedem są otwarte, czas około północy. Wezwał... A, Izydor. Wezwał policję po odkryciu zwłok. Oświadcza, że nie dotykał niczego w pokoju. Dwa uderzające fakty dotyczące tego wieczoru. Wspomina o człowieku, który chciał spotkać się z White'ami w nocy poprzednie, poprzedzającej ich zgon. Odźwierny pełniący obowiązki odszedł z pracy tego wieczora. Nazywa się Theo Mail? Mal? Male? Opis podejrzanego. Brak okularów, małe ciemne oczy, duże usta, wąskie wargi. Nos bokserski, w sensie taki rozwalony. Pani Louise, sąsiadka, mieszka w pokoju pięćset sześć hotelu Orphée. Kobieta, kobieta twierdzi, że ma dar jasnowidzenia. White'owie wrócili około dwudziestej trzeciej i byli w doskonałych humorach. Twierdzi, że słyszała śpiew dochodzący z pokoju pięćset siedem w trakcie kolejnej godziny. Byli nabombani jak bombowce. Opium. Gdy wybierała się na nocny spacer z psem, zauważyła mężczyznę zbiegającego po schodach. Wszystko, co może opowiedzieć, to to, że wyszedł z pokoju pięćset siedem. Gdy zauważyła otwarte drzwi, powiadomiła recepcję. Twierdzi, że wyczuwała w pokoju emanujące zło. Opis podejrzanego? Twarz kwadratowa, krótkie, proste włosy.
Raport zabójstwa. Są cały czas kolejne, jakby tutaj było jakieś opisane, która to jest strona, żebym czasem nie przekręcił i nie zaczynał od nowa, ale chyba nie da się przekręcić. Zabójstwa w hotelu Orfe. Zawiera szczegóły na temat odkrycia dwóch ciał przez inspektora A. Lebruna. Lebrona. Wezwana przez pana Izydora Petty, zatrudnionego w recepcji hotelu Orfe, policja udała się do pokoju pięćset siedem. Dwie osoby objęły należące w chwili przybycia policji zost- Dwie osoby, obie nieżyjące. To czcionka jest straszna. <clears throat> Nieżyjące w chwili przybycia policji zostały ułożone obok siebie w pozycji siedzącej. Ich ciała jeszcze ciepłe, lecz wykazujące pierwsze objawy stężenia pośmiertnego. Zostały pozbawione głów. Ich głowy ułożono w ich dłoniach. W ustach każdej z ofiar znaleziono dawn-, dawną złotą monetę. Nie jestem pewien, jaki to jest zwyczaj. Ofiary to mężczyzna i kobieta zarejestrowani jako Regis i Ruby White. Zarezerwowali pokój na miesiąc przed przyjazdem. Mieszkali przez cztery dni. Regis chyba, bo to Amerykanie. Przeszukanie pokoju nie ujawniło niczego szczególnego, być może poza wyraźnym brakiem wartościowych przedmiotów. Na podłodze zauważono drobny purpurowy proszek. E, e, to Void Dust. Fioletowa kokaina. W miejscu zbrodni nie znaleziono dokumentów pozwalających na stwierdzenie tożsamości ofiar i powiadomienia ich rodzin. W związku z tym jako motyw zbrodni odnotowano kradzież. Ze względu na okrucieństwo i niezwykłą naturę przestępstwa policyjny patolog doktor Frank Kruf Kaufner ze szpitala Salpetri, Salpetrieri został poproszony o sporządzenie profilu psychologicznego mordercy. Złote monety i purpurowy proszek zostały przesłane do badań kryminalnych. Raport podpisał Aristide Lebrun. Koniec. No to tak, mamy pana doktora patologa Franka Kefnera.
Ze szpitala Salpêtrière. Tam się udamy, co nie? Biuro Franka. <clears throat> Pierwsze wejście na lokację ma tą fajną animację, która się potem już nie odbywa.
Przepraszam, którędy do biura pana Kaufnera?
Jest tam, zaraz na końcu. Tylko proszę się nie zgubić.
Samo jedzie.
Proszę.
Doktor Frank Kaufner?
Co mogę dla pana zrobić?
Jestem Gustaw MacPherson. Przyszedłem zadać kilka pytań w sprawie White'ów.
Proszę powiedzieć, co pan chce usłyszeć.
Okej.
Więc bada pan sprawę incydentu w hotelu Orphée.
Ciekawy akcent.
Tak, panie doktorze. Chodzi o pańską opinię w sprawie zbrodni.
Czy przysłał pana inspektor Lebrun, panie MacPherson?
Oczywiście.
Tak, mniej więcej. Reprezentuję tu inspektora Lebrun.
Pan prowadzi dochodzenie nie z własnej woli, panie MacPherson. Co pana interesuje w tej sprawie?
Pieniądze.
Osoba, która chce zachować anonimowość, płaci mi za prowadzenie dochodzenia.
Wszyscy mamy reputację, o którą staramy się dbać.
Pozory mogą mylić, doktorze Kaufner. Dlatego wolę wyjaśnić tę sytuację, gromadząc jak najwięcej informacji.
Jestem do pańskiej dyspozycji, panie MacPherson. W czym mogę pomóc?
Co pan może powiedzieć mi o miejscu zbrodni? Policja ujawniła niewiele szczegółów.
Mężczyzna, który popełnił morderstwo, i podkreślam, że to mężczyzna, jest zapewne obecnie przygnębiony. Przestępstwo popełniono pod wpływem chwilowego impulsu, nie z premedytacją. Teraz jego czyn go prześladuje. Nie jest sobą.
Rozumiem, z czego wnioskuję, bo możliwe, że... Bo można wywnioskować jak na razie to, że ofiary się ścipały jak dwa mopsy i w roztargnieniu zostawili otwarte drzwi w hotelu, więc przechodzący tamtędy cokolwiek on tam robił, ale to zostawmy, bo nam nie pasuje do argumentu. Przechodzący tamtędy przypadkowy przechodzień zauważył otwarte drzwi i stwierdził, że skorzysta z okazji. Wiem! On też się wtedy ścipał i dlatego ich zarżnął. Bo to tak trochę cię kłóci to, jak wyglądają ofiary. Kto dla kradzieży jeszcze układa ofiary w ładne wzorki? Wkłada im <clears throat> zabytkowe monety w usta.
Uważa pan, że motywem była kradzież?
Tak mówi policja. Ale czy oficjalna wersja odzwierciedla prawdziwe zdanie inspektora Lebrun? To morderstwo mogło być pierwszym w długiej serii przestępstw.
Może. Wydaje mi się, że o to dopiero co zapytaliśmy, ale zaraz proszę mówić dalej.
Co mogło być motywem tej zbrodni?
Miłość, nienawiść, zemsta. To te trzy powody są przyczyną rozlewu krwi, panie Macpherson.
To straszne.
Odkrywa pan ciemne strony Paryża, panie Macpherson. A czy ma pan podejrzanego, panie Macpherson?
Mamy rysopis.
Jestem na tym samym tropie co policja, ale jestem bliżej rozwiązania.
To była nader przyjemna rozmowa, ale niestety nie mogę panu poświęcić więcej czasu, panie Macpherson. Mam nadzieję, że zaspokoiłem pańską ciekawość.
No właśnie nie do końca. Potrzebuję więcej pomocy. Dużo więcej pomocy. Mogę pana okraść?
Się rozglądam. Jest ten jeden przedmiot, to jego jajo nie jest Fabergé, ale wygląda jak jakieś coś w tym stylu. Mogę spróbować wyjść. Co jest z tymi oknami nie tak? Nie tymi moimi.
Proszę.
A, niby zajęty, ale jak co, to wpuści, zaprosi. Poczęstuje jajkiem, które tam trzyma.
Jestem bardzo zajęty, proszę pana. Powinien pan porozmawiać z inspektorem Lebrun celem zasięgnięcia informacji.
Mhm, czyli mi już nie pomoże. Możliwe, że coś spieprzyłem w tej rozmowie. Ale jeszcze udajmy się na posterunek.
Wspaniale! Powrót detektywa.
Jak nazwa filmu? To jest Lebrun? Chyba tak. Mogę pociągnąć za jęzor parę spraw i chętnie bym to zrobił.
Czytałem raport policyjny, ale jestem pewien, że może mi pan powiedzieć nieco więcej. Jakie ma pan odczucia w sprawie White'ów?
Paskudna sprawa, okropne morderstwo, niejasny motyw. Jeśli inspektor Lebrun będzie potrzebował pomocy, powie mi o tym. Na razie radzi sobie sam, jak na dorosłego chłopca przystało. To wszystko, co mam do powiedzenia.
No.
Oczywiście, jeśli inspektor Lebrun jest otoczony przez takich aniołów stróżów jak pan, z pewnością nie może czynić dużych postępów w swoich dochodzeniach.
A jeśli nie dokonuje postępów w śledztwie, to wyłącznie jego wina.
A.
Lebrun się gimnastykuje, próbując odnaleźć tajemniczych gości, którzy byli u White'ów tuż przed zbrodnią. Nawet nie weryfikuje zeznań.
Co pan ma przez to na myśli?
Kiedy czytałem akta, zauważyłem nazwisko pewnego lekarza. Frank Kaufner. Co może mi pan o nim powiedzieć?
Nic mi nie zazgrzytało.
Doktor Kaufner jest naszym ekspertem, specjalistą od medycyny sądowej i przede wszystkim psychiatrą. Przedkłada towarzystwo szaleńców i truposzy nad rozmowy z kimś takim jak ty czy ja.
To niemiło z jego strony.
Wygląda na to, że nie przepada pan za doktorem Kaufnerem. Czy ma pan jakiś szczególny powód?
Sam komendant policji przydzielił nam doktora Kaufnera, a to wcale nie poprawiło sytuacji.
Czy to prawda, że śledztwem w sprawie państwa White kieruje inspektor Lebrun? Czy mógłbym się z nim zobaczyć? Dzięki temu porównamy nasze informacje.
On się z nikim nie spotyka. Po prostu złóż oświadczenie.
Nie mam żadnej informacji. Później zapomęczmy jeszcze bułę.
Jeśli inspektor Lebrun jest teraz zajęty, może mogę spotkać się z nim później.
Już powiedziałem, że inspektor Lebrun nie chce, żeby mu przeszkadzać. Ale mogę przekazać wiadomość.
Mhm.
Dlaczego jest pan taki uparty? Przyszedłem tu, by spotkać się z inspektorem Lebrun. Zwykły urzędnik nie będzie decydował o tym, co przyspieszy śledztwo, a co nie.
Masz coś konkretnego? Może zdjęcie podejrzanego, nie? To daj sobie spokój. Lebrun nie chce się z tobą widzieć.
Jak na razie dość jasno nam...
Do widzenia.
Tak, jasne. Żegnam.
Dość jasno gra nam mówi, czego potrzebujemy, żeby ruszyć w konkretne miejsca. Chodźmy do hotelu, ale zrobimy to w kolejnym odcinku, gdyż ten jest wystarczająco długi, co nie? Muszę sprawdzić. No, jest taki fest. Więc cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochane dzieci Boże. Siema.